To prawda, że nikt normalnie by mi nie powierzył realizacji tego typu gatunku horroru. No i właśnie dlatego to było takie pociągające. Jednocześnie wciągnęłam do współpracy moją taką najbliższą ekipę, znaczy Kasia Adamik, moja córka, która realizowała dla mnie drugie ekipy przy wielu filmach i serialach i również żeśmy współreżyserowały kilka rzeczy. No ona mi tutaj szalenie pomogła, to znaczy te takie najbardziej hardkorowe i gore sceny to kręciła Kasia. Chociaż ja też parę nakręciłam, także nie było tak, że wszystkie krwawe wydarzenia spadły na nią. No i to było po prostu bardzo ciekawe zrobić coś zupełnie innego. Ja myślę, że to takie jest odświeżające dla reżysera, szczególnie takiego, co pracuje w takim repertuarze jakby istotnym, polityczno-społecznym, czy opowiada historię najbardziej tragiczne z dziejów ludzkości. Zrobiłam 3 filmy, które dotykają tematyki Holokaustu. No więc zrobienie czegoś zupełnie innego było, muszę powiedzieć, odświeżające. Nie mogłabym tego robić ciągle, ale tutaj to było takie ciekawe wyzwanie.